Witam Was w kolejnym odcinku, w którym znowu będę miał okazję ponarzekać na Xboxa. Jeśli Wam się spodoba, koniecznie zostawcie lajka i subskrybujcie mój kanał. Zaczynam. Dziś będę ponarzekać na Xboxa, a konkretnie na to, co znowu robi nie tak. Wprowadzili nowy plan subskrypcji dla Game Passa. Od teraz będą dostępne trzy opcje.
Hello, friends. Great news!
Go ahead, live your best life.
Target marked.
Fight together.
Been a while.
We watch each other's backs, like always.
Essential trzydzieści siedem złotych miesiąc. Daje Wam ponad pięćdziesiąt gier. Streamowanie gier, w tym wybranych tytułów, które już posiadacie. Wow, brawo! Sieciowa rozgrywka wielosobowa. Korzyści dla gier, takich jak League of Legends i Call of Duty, ważone. Premium pięćdziesiąt pięć złotych miesiąc. Daje Wam ponad dwieście gier. Nowe gry wydane na Xboxa trafiają do biblioteki w ciągu roku od premiery. Streamowanie gier. Dodatki do gier League of Legends i Call of Duty. Ultimate sto piętnaście złotych miesiąc. Daje Wam ponad czterysta gier. Nowe gry od Xboxa w dniu premiery. Subskrypcja E A i Ubisoftu. Ale ten Ubisoft Classics chyba będzie tylko na P C. Streamowanie gier. Dodatki do gier League of Legends i Call of Duty. I to wszystko za sto piętnaście złotych. Ach, Xbox, Xbox, co ty znowu zrobiłeś? To kolejny powód, dla którego nie warto kupować konsoli Xbox. Zresztą, nawet nie można, bo prawie nigdzie jej nie ma, a jeśli jest, to i tak lepiej kupić PlayStation. Co więcej, ta konsola kosztuje prawie dwa tysiące siedemset złotych. Co to ma być? I do tego jest bez napędu Blu-ray. A jeśli chcesz kupić wersję z Blu-rayem, musisz im dać trzy tysiące trzysta złotych, jeśli w ogóle jest dostępna w sklepie. To chyba jakiś żart. Ja kupiłem swoją w dniu premiery za dwadzieścia dwa czterdzieści pięć złotych, ale to było pięć lat temu. Nie wiem, kto wymyślił taką cenę za Game Passa i po co te trzy opcje. Czy oni bawią się w PlayStation, które też ma trzy poziomy subskrypcji? Moim zdaniem, to jest zdecydowanie za dużo i za drogo. Na PlayStation wychodzą teraz gry z Xboxa, za to PlayStation ma więcej ekskluzywnych tytułów niż Xbox, bo ten drugi już właściwie nie ma gier ekskluzywnych. Nie wiem, jak będzie z tym Xboxem. Jeśli dalej tak pójdzie, to po prostu upadnie. Chciałem dać wam szybką informację na ten temat. Zostawcie łapkę w górę i subę, a my kończam ten odcinek marudzenia.